Dzień dobry, siemanko, z tej strony SIcku. Jak wiecie, wczoraj udostępnili nam patch notesy 3.23, Liga Affliction. No i tak pomyślałem, że dla tych, którzy nie chcą czytać całych patch notesów lub chcą poznać jakiejś innej opinii z boku, no to nagram takie omówienie tych patch notesów, postaram się, żeby było jak najkrótsze. Dzisiaj wyjątkowo w kapturze, bo się przefarbowałem i robię niespodziankę znajomym. Robimy imprezę przebieraną, nie chcę zdradzać za dużo, za co się przebieram. Także mnie dopiero zobaczycie w sobotę lub w niedzielę faktycznie, jakie teraz mam włosy. Powiem tyle, polski Zizaran, let's fucking go. No i zaczynamy. Zmian jest sporo. Niektóre będą odczuwalne bardzo, niektóre mniej. Przechodząc do meritum. Ultimatum wraca. Ja Ultimatum nie grałem, ale dużo osób było nahypowane. Myślę, że dobra zmiana. Ultimatum zastępuje bezpośrednio Metamorfa i w związku z tym katalisty przechodzą z Metamorfu jako rzecz związana z Ultimatum i to będzie główna mechanika dająca katalisty. Metamorf znika, unikaty Metamorfu zostają w grze, trafiają do core, tak samo jak unikaty z Toty trafiają do core. To znaczy, że Defiance of Destiny będzie w gierce, będzie dropił wszędzie. Tak samo Astral Projectile zostaje w grze, będzie dropił wszędzie. W związku z Ultimatum, ze zmianami, wiadomo, wszystkie rzeczy związane z Metamorfem teraz będą Ultimatum. Chodzi mi o to, że jeżeli mieliśmy Delirium Orb pod Metamorph, to teraz będzie Delirium Orb pod Ultimatum. Myślę, że naprawdę wiele osób się ucieszy. Będą Atlas Notki pod Ultimatum. No i myślę, że co do Ultimatum to głównie tyle. Bazowo będzie miał teraz 10 rund, 10 stage'y. Myślę, że wcześniej to się losowało. Tak usłyszałem. Tyle wiem. No i co do Atlas zmian, to najważniejsza chyba rzecz. Właśnie. Oczywiście są zmiany map, jak zawsze, zmiany, gdzie lecą niektóre karty, ale to wszystko wyjdzie w praniu. I teraz rzecz, która jest, myślę, że największą zmianą w tej lidze, i to jest usuwają hełm enchanty dla gemów. Nie będzie już czegoś takiego jak zmiana zachowania skilla poprzez enchant na hełmie. Tego nie ma. Również usuwają Alternate Qualities Heist dla gemów, czyli nie będzie Anomalous, Phantasmal, Divergent i tak dalej. To znika z heistu, w związku z tym heist dostaje pewne zmiany, pewien rework, ale do tego przejdę później. Jak i również Unique Threshold Jewela pod skilla, jakiś Combat Focus pod Elemental Hit i tak dalej, to również znika. I w zamian tego dostajemy coś takiego jak Transfigured Gemy.
Będzie to zmiana gemu na jego wersję Transfigured poprzez Divine Font, czyli to urządzenie, które mamy w labie na poziomie Merciless lub wyżej, będzie nam zmieniało, jak działa skill, czyli to, że teraz wydaje się, że Spark nie ma już szansy na Poison, to wcale jeszcze tego nie oznacza. Dalej możemy być może robić Poison Sparka poprzez wersję Transfigured, ale te jeszcze nie wszystkie są udostępnione, więc tego nie wiemy. Jeżeli chodzi o zmianę Transfigured, no to właśnie na tym to polega. Nie znamy wszystkich możliwości, ale oprócz gemów, oprócz tej zmiany z gemami, dali nam zmianę związaną z quality. Quality na wielu gemach było biedne, nie dawało za dużo. I tutaj dostajemy również boost. Większość skilli dostaje lepsze możliwości quality. I mam taką notatkę sobie zrobiłem i jakie to są rzeczy. Na pewno Bone Shatter dostaje more damage per trauma. Także to jest bardzo silne. Jedyne co, no to zabrali nam Divergent, czyli ten attack speed na Bone Shatterze może być odczuwalny. Tutaj jest more damage, ale myślę, że dalej może istnieć Transfigured wersja Bone Shattera, która nam daje attack speed za traumę, więc być może jest to Bone Shatter buff. Dodatkowo miniony, gemy w miniony dostały całkiem sporo nerfu do minion movement speedu. I ja myślałem coś dość sporo o zagraniu SRS-ami, teraz się troszkę bardziej waham, ale na pewno są grywalne. To nie jest tak, że one są niegrywalne, po prostu jest to zmiana, minion movement speed dostaje nerfa, natomiast offeringi zamiast duration dostają efekt offeringów na quality, także tutaj jest rekompensata. Warcry'e miały na quality cooldown recovery rate, teraz jest on zdublowany, więc jest dwa razy większy, do 40%. Dużo skill dostało jakiś extra damage, extra proj, extra wave i tak dalej. Różnie. Czasem to jest jeden projectile, jak w przypadku Tornado Shot. W innych wypadkach są to aż dwa projectile. Arc dostał buffa, być może wróci Arc Trapper. Także jak najbardziej na plus. Myślę, że RF dostał nerfa ze starterów. Już nie ma bazowo damage over time z levelem gemu. Jest tylko to, co się przelicza z naszego pula, z życia i ES-a. Toxic Rain stracił 10% area effect, czyli żeby dobić te nasze słynne 39%, będzie trzeba trochę się postarać, ale jak najbardziej jest to dalej grywalny skill. W zamian tego na quality dostał base duration, czyli to jest ogólnie buff do damage'u, jeżeli tylko uda nam się ogarnąć te 10%, które jest potrzebne.
Withering Stepy dają teraz to, co było na Alternate, czyli ekstra 2 Wither stacki na 20% quality. That's a huge buff. Zauważyłem, że dużo mine i trap gemów straciło throwing speed. No i to jest coś, co może faktycznie zaboleć użytkowników trapów i min, bo to jest dość ważna statystyka. I no zobaczymy, jak to wyjdzie finalnie, ale w zamian tego na przykład taki Blade Trap dość sporo zyskał, więc być może to gdzieś się tam balansuje. I myślę, że w związku z tymi zmianami do gemów, no ja nie mogę powiedzieć wam wszystkiego, bo nie dostaliśmy wszystkich Transfigured wersji gemów, więc myślę, że to dopiero GGG na dniach pojawi, ale tak, startery są nieruszone. Oprócz RF-a, myślę, że wszystkie startery, które do tej pory działały, można śmiało nimi zaczynać. Jeżeli macie coś swojego ulubionego, to możecie tym zacząć. DD dostało trochę nerf do cast speed, ale grając haste raczej dalej będzie ok. Nie, na pewno będzie ok, to nie ma o czym mówić. I tutaj jest największy mój ból, bo zmian jest sporo, ale chciałbym zobaczyć w końcu zmianę trochę tej ligi starterów, bo o ile Tota czy inne mechaniki wprowadzały, że endgame'owe buildy pojawiały się nowe i to mamy od dłuższego czasu, o tyle to, co widzimy w pierwszych dniach, jest takie samo, więc jeżeli w tej lidze będzie Gauntlet, to możemy się spodziewać, że Gauntlet dalej będzie farmiony podobnymi skillami. Wiadomo, w ciągu pierwszego miesiąca może się pojawią jakieś nowe startery, ludzie będą kombinować, będzie jakiś lekki meta shift, ale jednak znane startery dalej zostają w gierce. I tutaj trochę minus. I drugim minusem jest brak zmian w Ascendancy. Jedyna zmiana w Ascendancy to, że Chieftain, który jest trochę związany z totemami, jego notka na wybuchy działa z totemami. No i to jest tyle. Spodziewałem się jakiegoś Glada reworku, Bleeda reworku i oprócz jakichś zmian związanych z quality to nic takiego nie dostajemy. No i tutaj trochę szkoda, aczkolwiek zmian tak jest sporo, więc będzie na pewno można dużo kombinować z Transfigured Gemami, to jest na pewno największa zmiana w gierce teraz. Co jeszcze? Sanctum dostaje nerfa, ale takiego, który myślę jest odpowiedni, to znaczy rzadziej będą nam wypadały tomy, czyli wejściówki na Sanctum, oraz samo Sanctum będzie rzadziej dawało dwa unique reliki, które są związane z dupowaniem itemów, czyli tym stratem, że się wchodziło, szukało się tylko divine'ów albo mirrorów i liczyło na zdupowanie, to co zrobił Kid Dog. To dostaje nerfa, będzie rzadziej dropiło. Konsekwencją tego, że będzie mniej tomów, jest taka, że Eternal Damnation na SSF pewnie będzie trochę ciężej zdobyć, chyba że zostało to zbufowane kosztem tego, że inne unique reliki rzadziej będą wypadać, ale tego nie wiem. Myślę, że Eternal Damnation będzie ciut ciężej wydropić. Taki jest mój take na to.
Nerfią niektóre unikaty, szczególnie Ashes, które zyskałoby jeszcze więcej poprzez zmianę do Quality, ma zabrany Mana Reservation, czyli no okej, nie Mana Reservation, ale Reservation Efficiency. Jest to na pewno zauważalny nerf. Dalej zostaje do 30% boostowanie quality na gemach, więc niektóre skille, które dostały całkiem sporo związane ze zmianą quality, będą bardzo dobrze współgrać z Ashes, ale jednak Mana Reservation jest dużą zmianą. Heat Shiver nerf ze 100% na 30% extra damage. Replika Dragon's Fang Flight dostaje nerf 5% na każdej statystyce. Dalej zostaje plus 3. Rękawiczki Kaoma dają teraz 1 rage'a za każde 300 life regenu, a nie za każde 100. Buff cringe butów z Exarcha. Już nie dostajemy 10 tysięcy obrażeń, tylko 6 tysięcy obrażeń. Nie wiem, czy to uratuje ten przedmiot. Dalej myślę, że lepiej farmić Eatera niż Exarcha. Co jeszcze? A, i jeszcze jest zmiana do Heist, tak jak mówiłem, no oczywiście usuwają nagrodę w Heistie związaną z Alternate Gemami, buffują nagrody Currency. Myślę, że dobrze, no bo Tota potrafiła dać 15 chaosów, gdzie Heist za blueprint skrzydło dawał 8 fusingów, no jakby coś nie tak. I widać, że dość mocno zbufowali większość Experimental Base Types, przede wszystkim Apex Cleaver pod melee wygląda bardzo mocno, ale ogólnie wygląda, że zbufowali i być może więcej osób będzie z tym grało. Dodali również nowe bazy, a kilka usunęli. I myślę, że tyle. A, jeszcze jedną rzecz chciałem powiedzieć związaną z tą ligą. To jak wiecie, był ten pasek Micro Distillery Belt, który powoduje, że flaszki mają zwiększony efekt. Dotychczas było 20%, teraz będzie 30%. I ta liga wprowadza te tincture'y, które używamy we flask slotach. Ja obstawiam, że one mogą się nie liczyć jako flaszki, więc możemy mieć włożony tincture, a dalej pasek z heistu będzie działać i będzie dawał 30% efektu flaszek. Jak wiecie, flaszki odgrywają duże znaczenie w obecnym PoE i im się nie oberwało. Dalej będą mocne, dalej Pathfinder będzie mocny, dalej Mageblood jest mocny. Także być może będą jakieś straty związane z efektem flaszek w dalszym ciągu i tym nowym paskiem, ale to jest na razie tylko mój jakby przypuszczenie. Nie wiemy, jak to wyjdzie. Drugie przypuszczenie, zastanawiam się, jak działa Dark Effigy, czyli ten skill z nowego Ascendancy, jeżeli będzie wystarczająco tanky i będzie można rzucić to przy bossie, żeby nasze strike skille działały tak, że biją zarówno effigy, jak i bossa, to oprócz tego, że strike skille wtedy zyskują, to dodatkowo damage z effigy powinien przechodzić w bossa i możemy zyskać ponad dwukrotną boost do damage'u, jeżeli chodzi o tę rzecz. No zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu, no ciężko ocenić. Przede wszystkim trzeba czekać na Transfigured Gemy. Podsumowując, startery niezmienione, możecie grać tym, czym graliście. Ale ogólnie sporo zmian. Liga zapowiada się fun, Ultimatum wróciło, też zapowiada się fun. No i pozdrawiam was. Mam nadzieję, że nie przedłużałem. Wyszło jakieś 13 minut, także całkiem nieźle. Piszcie w komentarzach, jak wy widzicie te zmiany i jak wy się zapatrujecie na samą ligową mechanikę i czy finalnie GGG się spisało, czy jednak nie oddało w patch notesach. Ale na pewno są to największe zmiany, jakie mieliśmy, myślę, że od ostatnich 2 lat. Pozdrawiam serdecznie, bawcie się i widzimy się na pewno na streamach z PoE za tydzień.